Powiedziałeś, że rano medytujesz. Po co w ogóle medytować?
Znaczy, ciężko by powiedzieć, dlaczego ktoś miałby nie medytować, chociaż tutaj pod medytację już teraz coraz bardziej zaczynam podciągać wszystkie aspekty redukcji stresu, czy to będzie aktywność fizyczna, jakiś tam spacer, czy może głębokie oddychanie, joga, medytacja, mindfulness, robienie czegoś właśnie w takim skupieniu, skupieniu na ciele, czy skupieniu na jakichś tam odczuciach właśnie własnych, ale wpływ na zdrowie jest tak szeroki, że jakby nie da się w ogóle go zastąpić i wpływa to na wszystko. Naprawdę badań pod względem medytacji są tysiące i medytacja oczywiście wpływa najbardziej, jest znana z tego, że wpływa na redukcję taką stresu i to naprawdę można odczuć. Oczywiście nie od razu, tylko po jakichś tam regularnych praktykach, ale pod względem właśnie skupienia, pracy mózgu, pamięci, struktury mózgu, bo nawet zmienia się taka struktura mózgu, że mniej emocjonalnie reagujemy, ciało migdałowate się zmniejsza, kora przedczołowa może się powiększyć, mamy taką lepszą kontrolę impulsów. Wpływa medytacja nawet korzystnie na problemy jelitowe, problemy skórne, ocenianie innych, związki, także naprawdę i na to wszystko są badania, więc naprawdę ciężko jest powiedzieć, dlaczego ktoś miałby nie medytować. Cokolwiek byśmy chcieli poprawić, efekty treningowe, tak, efekty siłowe, jakiejś tam koncentracji, ciężko powiedzieć, dlaczego mielibyśmy po prostu nie medytować. Jak ktoś chce optymalizować swoją pracę mózgu czy zdrowie, to medytacja jest jednym z tych elementów. Medytacja lub jakaś tam metoda redukcji stresu, mindfulness jest po prostu konieczna.
A czy wiemy, co dzieje się w ciele, kiedy medytujemy?
W samym ciele, pod względem takim jakimś fizjologicznym, na przykład wykazano spadek kortyzolu i to też na przykład na sobie badałem, że powiedzmy, że kortyzol, są różne normy, ale powiedzmy, że jest od 9 do 19 rano, znaczy rano jest taka norma, no i tam ten kortyzol rano powinien być wysoki oczywiście, bo to nie chodzi o to, żeby on był niski. I badałem sobie tam w niewielkim odstępie czasu właśnie kortyzol na czczo, kortyzol rano bez medytacji, po medytacji normalnie wynosił on 19, a po medytacji powiedzmy 15, tak, czyli rzeczywiście ten spadek kortyzolu jest. Więc to są chyba taki główny, najbardziej fizjologiczny efekt. Z samym ciałem, może z jakimś tam rozluźnieniem, ale nie wiem, czy jest to jakoś mocno wykazane, żeby mocno samo ciało reagowało, tak? Na dłuższą metę może to wpływać na jakąś tam gospodarkę hormonalną i na samopoczucie, ale nie jest to aż tak mocno, przynajmniej z mojego jakiegoś tam doświadczenia, taka zwykła medytacja mocno związana z ciałem samym sobie.
Buddyści medytują po to, żeby nauczyć się pewnych postaw, nawyków. Mindfulness skupia się na tym, żeby wyciszyć umysł, właśnie radzić sobie ze stresem. Są takie medytacje jak Osho, dynamiczne, są medytacje w pozycji leżącej i też jest milion różnych medytacji. Dlatego dla osób początkujących, jaką medytację byś polecił?
Ja polecam taką medytację lub taką metodę mindfulness, którą po prostu będziemy robili. Tutaj naprawdę nie należy się przywiązywać do konkretnej metody, pozycji, czasu trwania, godzin czy czegokolwiek. Jak ktoś woli jakąś sobie aplikację zastosować, to super, jak ktoś woli w ciszy, to super, jak ktoś woli siedzieć, to super, leżeć, czy ktoś woli wyjść na spacer, jak ktoś woli jogę, naprawdę nie ma to znaczenia, ważne, żeby to robić regularnie. Myślę, że na początek taka metoda siedzenia w ciszy i wyłączenia całkowicie umysłu może być dosyć ciężka do wprowadzenia, bo ten umysł zawsze nam przychodzą te jakieś tam myśli, ale bardziej właśnie albo dźwięki natury, jakieś aplikacje czy coś, po prostu prowadzona medytacja może być na początek bardzo wskazana, ale możemy to zrobić właśnie w pozycji siedząc, leżąc albo gdzieś tam na spacerze, tylko po prostu, żeby dać sobie te chwile jakiejś tam samotności, chwilę wyciszenia umysłu, a to, że będą też tam, nie będziemy się skupiać na tym, czy będą nam jakieś inne myśli przychodzić, to jak najbardziej trzeba się z tym pogodzić. Ważne, żeby po prostu to robić regularnie. No i bardzo ważne jest też, żeby nie rzucić się na czas na początku 30 minut czy godzinę, tylko zacząć od, nie wiem, nawet 2 minut, czy 3, czy 5, ale żeby robić to codziennie, bo jeżeli ta medytacja jest, wiadomo, 2 dni po 30 minut i potem koniec, no to nie będzie żadnych efektów, a jak to jest 5 minut, ale miesiącami, to efekty będą się kumulować, a jak te efekty będziemy odczuwać, to bardzo często potem mamy większą motywację, żeby to kontynuować.
Czyli nie musimy zostać mnichami i wyjeżdżać do Shaolinu, możemy w zaciszu domowym sobie medytować spokojnie.
Dokładnie. I nie potrzebujemy stołków do medytacji, czy nie wiem, jakichś gongów, mat, czy czegokolwiek, po prostu zacznijmy i tyle. Nie ma tutaj jakichś tam większych jakby wskazań, przeciwwskazań, czy problemów, które musimy tutaj przygotować się do tego.
Dobra, spoko, czyli nie trzeba mieć poduszki ani leginsów do jogi, żeby być jakoś super oświeconym. A dzisiaj robiłem sobie Wima Hofa przed tą rozmową i pomyślałem właśnie, że kurde, to też jest taka forma medytacji, nie?
Dokładnie tak.
Bo się wyciszam, skupiam się na oddechu. No, a czy ty robisz jakieś ćwiczenia oddechowe?
Nie, raczej na tym się nigdy nie skupiałem, jeżeli chodzi o może samą medytację, to po prostu skupienie na oddechu jest taką fajną rzeczą, którą możemy robić świadomie i nieświadomie, bo właściwie to jest jedyna rzecz, gdzie jeżeli teraz powiem na przykład, żebyś się skupił na oddechu, to wiadomo, że jakby myślisz o tym, że oddychasz, ale normalnie jak cokolwiek innego robimy, to oddychamy nieświadomie, tak? W ogóle o tym nie myślimy, więc jest to takie połączenie tej nieświadomości ze świadomością, czy podświadomości ze świadomością, więc to jest fajne, ale samych metod oddechowych raczej nie próbowałem, a metoda Wima Hofa jest na tyle fajna, że ona rzeczywiście pod względem odporności jest, normalnie są badania naukowe po tym, że tą steruje czy zwiększa odpowiedź immunologiczną i to jest naprawdę super, że pod tym względem zostało to przebadane i udowodnione.
Ci powiem, że jeżeli chodzi o takie to, co najbardziej wpływa na moje dobre samopoczucie, to jest chyba właśnie metoda Wima Hofa. Po latach różnych eksperymentów tak dochodzę do wniosku, że to bardzo wycisza, jestem zrelaksowany, odprężony No, metoda Wima Hofa to jest chyba takie mój as w rękawie. A widziałem też na twoim Instagramie, że byłeś na floatingu. To też jest w sumie forma medytacji. Ja nigdy nie byłem. Jak jest w komorze floatingowej?
Powiem, że to jest na pewno ciekawe doświadczenie, takie nietypowe, bo tam jesteśmy na jakiś tam określony czas zamknięci, tak, czy tam 30-40 minut, godzinę i jest to długi czas jakby do takiej izolacji, tak, no bo raczej mało osób tak długo medytuje. Fajne jest to, że to jest metoda właśnie takiej deprywacji sensorycznej, czyli tak naprawdę tutaj we floatingu chodzi o to, też jeżeli w ogóle może ktoś nie wie, floating w ogóle polega na tym, że jesteśmy zamknięci w kapsule lub ewentualnie, no nie wiem, w takiej dużej wannie, czy może basenie, nie wiem, jak to dokładnie nazwać, gdzie jesteśmy odcięci całkowicie od zmysłów. Jest tam woda o temperaturze zbliżonej do ciała i bardzo mocno wypełniona siarczanem magnezu, przez co unosimy się na tej wodzie, czyli możemy po prostu sobie leżeć bez napięcia żadnych mięśni i ta woda nas wypycha. Nie potrzebujemy jakby ogrzewania, czy jakiegoś tam, nasze ciało nie potrzebuje się wysilać, żeby nas unosić na wodzie, czy żeby skupiać się na tym, że jest zimno, czy tam po prostu ta temperatura jest do nas dostosowana. Dodatkowo tam można sobie zapalić światełka, ale ogólnie powinno być też całkowicie ciemno w takiej komorze, więc jesteśmy pozbawieni wszystkich i ciemno i cicho, tak? Czyli jesteśmy pozbawieni zmysłu dotyku, bo nie dotykamy niczego, jakby unosimy się, jakby uczucie jest, jakbyśmy się unosili w powietrzu, nie mamy zmysłu wzroku, bo nic nie ma, jest całkowicie ciemno, tak ciemno, że w ogóle nic nie widać, jest całkowicie cicho, no i wszystkie inne zmysły też właściwie są pozbawione jakby odczuć. I tutaj polega na tym, że to jest też metoda medytacji, takiego wyciszenia i uważam, że to jest jak najbardziej bardzo fajna metoda, bo no przez te 30 czy 60 minut będziemy no praktycznie zmuszeni do tego, żeby pozostawać sami ze swoim umysłem, bez żadnych innych zmysłów, więc jak najbardziej pod względem takiej metody relaksu uważam, że to się jak najbardziej może sprawdzić.
Masz takie uczucie, że ten czas się dłuży, bo godzina to chyba długo w takim miejscu.
Tak, jak najbardziej takie uczucie występuje, bo nie mamy dostępu do zegarka i to też jest w medytacji, że jeżeli medytujemy, to mega ważne jest, żeby ten zegarek, budzik czy cokolwiek, jakiś tam gong sobie ustawić na czas naszej medytacji, bo jeżeli zaczynamy medytować i ustawimy sobie nawet 10 minut, to już po minucie, po dwóch myślimy, o kurczę, jak długo, pewnie już minęło pół godziny i wiesz, no budzik mi nie zadzwonił czy coś. To też często jest tak, że tak jakby skupiamy się na tym, że skupiamy się na tym czasie i ten czas zupełnie inaczej upływa, a jeżeli nie ustawimy sobie tego budzika, to co minutę będziemy sprawdzać, że już muszę iść, już muszę iść, tak, już jest późno albo czy do pracy się spieszę, czy coś. I tutaj w tym aspekcie, jak to jest już godzina, to zdecydowanie też inaczej to, no w ogóle totalnie tracimy orientację w czasie, tak, bo po 5 minutach możemy myśleć, że minęła godzina, albo po minucie możemy myśleć, czy po godzinie możemy myśleć, że minęło 20 minut, więc jest totalnie zaburzone ta percepcja czasu totalnie. I to też myślę, że jest fajne.
Jest to mega ciekawe. Podobało ci się?
Tak.
Tak, jak najbardziej na plus. Tutaj też różne rzeczy można do tego floatingu podłączyć. Ja lubiłem na przykład kofeinę sobie wypić, czy jakąś tam kawę, bo to też można tam zasnąć, tak? To też mam takie doświadczenia jakichś tam znajomych, że szli po prostu się wyspać w tym floatingu, tak? No bo jak jesteśmy odcięci od zmysłów i ogólnie jakoś tam jesteśmy zmęczeni, no to zasypiamy, więc tego nie chciałem, ale też różne inne rzeczy myślę, że fajnie by się w tej komorze floatingowej sprawdziły, może niekoniecznie warto o nich tutaj mówić, ale też są takie rzeczy, które kiedyś chciałbym przetestować.
Spoko, spoko. I widziałem, że oni promują floating jako, że jeżeli jesteś godzinę w komorze floatingowej, to tak jakbyś spał 4 godziny. Myślisz, że to tak działa?
W pewnym stopniu tak, bo tutaj bardzo mocno tutaj środowisko snu jest ważne, tak? Tutaj jeżeli jesteśmy totalnie pozbawieni zmysłów, jest cicho, ciemno i w ogóle inne zmysły nie działają, na pewno ta regeneracja jest lepsza niż w pomieszczeniu, w sypialni, gdzie mamy za wysoką, za niską temperaturę, czy jakieś tam światło dociera do nas, czy może jakieś dźwięki, więc pewnie jest to może nie 1 do 4, ale może 1 do 2, jakaś tam lepsza regeneracja może tak to wyglądać.